Dokąd, gdzie? Za czym tak biegniesz? Dokąd, gdzie? Co tu jest sensem? Dokąd, gdzie? Zobacz więcej. Dokąd, gdzie? Popatrz sercem. Znów na widok mam na cmentarz, nakręć, aby żyć. Pomaga pamiętać, gdzie jest prawda, gdzie pic, by życia nie przegrać. Znów patrzę na krzyż, jest znakiem zwycięstwa. Się modlę, pamiętam. Miałem 4 lata, wtedy umarł mi mój tata. Później straciłem też brata, był młodszy o 2 lata. Miał lat 20, jego śmierci dzień pamiętam. Na szczęście jedno wiem, że żyli krótko, ale pięknie. Wtedy przyrzekłem żyć każdym dniem, jakby był to ten ostatni. Dystans światło dał mi, gonią za głupotą, toczą zajadłe walki. Sensem jest ta cisza, wnika w najgłębsze prawdy. Warto się zatrzymać, pytać o sens zbawcy. Wreszcie spuścić tonu, by móc znów złapać oddech. Zapisane w Bogu, warto żyć tym, co dobre. Nie przestaję pytać, staję i się modlę. Dokąd, gdzie? Za czym tak biegniesz? Dokąd, gdzie? Co tu jest sensem? Dokąd, gdzie? Zobacz więcej. Dokąd, gdzie? Popatrz sercem. Dokąd, gdzie? Za czym tak biegniesz? Dokąd, gdzie? Co tu jest sensem?
Weź, bo ja się denerwuję, bo ci przypierd...
No cześć, no! Chwilę się nie widzieliśmy, nie? Z Zetorkiem. O. Takie cuda zmianki są, o tutaj to jest, wiesz, odstojnik, nie? O, i to jest takie. Ja mu w gaz, a on z gaz. Miarka się przebrała, będziemy rozcinać zbiornik od paliwa. Koniec. A jak nie, to będzie nowy. Jak ja człowieku wczoraj na gaz, a on 0,607 do ładowania. No to co to ma być? 0,7 to jest dobre na weekend, ale nie na turbosprężarce, na dolocie. Tu.
Jebnij się pan w łeb.
A ty się plastik patrz, co się dzieje. Bo jak nie, to będzie jak z Zetorem. Kątuwa, młot i przecinak. I nie będzie, że serwis Perko, serwis Agroskład. Do ciebie, kolego, przyjedzie serwisant Adam, mechanik. Jak on ci, chłopie, podłączy komputer, to aż ci się ta rura od kibla zamiast wydechu wyprostuje. Chcecie widzieć? O. Nie wiem, czy ktoś to celowo wrzucił, czy to się złuszczyła farba, ale no zbiornik nie był malowany w środku, tak? Jest pełno rdzy na górze i na dole. I to wszystko zapierdzielało ten. Wylewam tą wodę. O.
Takie coś jest w zbiorniku. Jak to miało pracować? Jak ciągnik miał chodzić? Nie mam zielonego pojęcia. Odłożę to dla ojca, żeby sobie zobaczył. Nie ma szans tego wypłukania. Nie było w stanie to wylecieć przez dziurę. Płukałem zbiornik 5 razy. Błoto normalnie. I dodatkowo może to by wyleciało, gdyby nie przegroda, bo jest przegroda przy rurkach. Zaraz wyleję i zobaczycie. O, teraz weźmiemy kamerę i wam pokażę, o co chodzi. Wiedziałem, kuźwa, że konstrukcja tego zbiornika nie pozwala go dobrze umyć, tylko nie wiedziałem jeszcze dokładnie, o co chodzi. Nie wiem, czy tutaj są rurki chyba przyspawane z tej strony, to może musiał odciąć i tam jest groć. Nie wiem, czy to będziecie widzieć, nie... O, tu jest ściana grodziowa, co za idiotyzm w ogóle totalny. Zrobili tu ścianę grodziową, więc cały syf nie jest w stanie przelecieć przez nią, nawet stawiając ciągnik i płucząc, no to tam wlatuje paliwo. Więc jeżeli by było zasilenie gdzieś z tyłu, to spoko. A tak, jeżeli zbiornik stoi, to tutaj dolatuje i wszystko się opiera na tej ściance grodziowej. Tylko że podejrzewam, tak, ta ścianka grodziowa jest po to, że do niej są przyspawane rurki. Do niej są przyspawane rurki. A rurka, ojejku, jest pod kątem. No tutaj tylko ten. Rurka jest pod kątem. Tu jest ta, a ta odpowietrznik. Odpowietrznik jest u góry. Czyli tu jest przyspawana po prostu do tej ścianki heftniętej jest przyspawana rurka, pod którą podleciało tylko trochę, wystarczyło, że podleciało trochę syfu, a takie coś jest pod rurką. No to jak to miało działać? Zaraz wszystko poczyszczę i zaspawam go. Zobaczcie, ile tego jest. Nowy zbiornik 1300 zł. Zaraz to wszystko karchera na gorąco pomyję. Rurkę przedmucham, ale rurka? No wy tego chyba, że wezmę. Nie, nie mam tu telefonu. On wam pokazał, jak to konstrukcyjnie wygląda w środku. Więc mam nadzieję, że coś będziecie widzieć. Kuźwa, nic. Oświetlenie mamy takie cudowne. Widzicie, jak tam jest zrobione?
Nie mogłem tego odciąć. Kurna, no jakie to jest światło nędzne. O, chyba coś będziecie widzieć. Tak, czyli tutaj mamy dno zbiornika i jak chcesz to wypłukać, to cały syf mimo wszystko się zbiera w tamtym miejscu. I jak to ma przelecieć śrubką rozmiaru 10? Dziesiątką. No nie ma szans, nie? A tam jeszcze widzieliście dwa takie duże flafory były. O, i to jest kolejne. Bo jeszcze ten syf to jakoś pociągnie, ale jak takie coś wpadnie, nie wiem, on był pomalowany czy co, nie? Też pewno ktoś nie mógł dojść z nim do ładu i go wywalił. Bo tutaj jak takie coś ci wpadnie pod tą rurkę, no to ty go w gaz, a on zgasł, kurwa. No nie ma szans innej. Dobra. Karcher, gorąca woda. Może szpachelka trochę. Och. No jak to miało działać? Bez szans. No nic, dobra, to zamawiaj ten zbiornik. Jesteśmy w kontakcie. Trzymaj się. No i teraz jestem ciekaw, co znowu będą głupie komentarze, a znowu remontuje, a kurwa znowu naprawia, o sim, sim, sim. To z mojej winy czy z czyjej, kurna? Ja zdaję sobie z tego sprawę, że to nie jest nowe czy coś, tam zresztą ja tego nie będę komentował, bo tutaj nie ma czego komentować. Już każdy musi sobie powiedzieć samemu, co i jak uważa. Tak? Jeżeli chodzi o sam zbiornik paliwa, to jest zamówiony nowy zbiornik paliwa. I patrząc w ogóle na koszty, bo poszukiwanie do tego typu sprzętu używanego zbiornika w dobrym stanie Po dzisiejszych jeszcze kolejnych doświadczeniach jest porównywalne do poszukiwania dziewicy wśród dziwek, moim zdaniem. Także w ten sposób to wygląda. Podłączamy górny bak i jak będą warunki pogodowe odpowiednie, to robimy pół. I w międzyczasie jak nowy zbiornik dojdzie, bo zbiornik dolny musi być, także kupujemy nowy zbiornik paliwa, a dzisiejszego dnia się żegnamy. Oczywiście powinienem teraz jakieś dziwne rzeczy mówić albo robić, żeby gówno burzę wywołać w internecie, co nie? Ale to nie ten kanał, bo taka jest prawda, to są używane rzeczy swoją drogą, ale bardzo dużo zachodu było i problemów z tym, bo nie dość, że tyle błota i tego wszystkiego. Natomiast dla was, jeżeli jesteście użytkownikami ciągników ze zbiornikami stalowymi, to spuszczajcie paliwo raz na, nie wiem, 2-3 lata przynajmniej, bo zawsze woda się zbiera na dole i rdzewieje to wszystko, a jeżeli będziecie opróżniać ten zbiornik, on jest ocynkowany w środku, to zapobiegnie to temu, nie? No bo woda się zbiera zawsze na dole, tak? Tłuszcz wypływa do góry, a jeszcze tym bardziej jak jest paliwo B7, które ciągnie wodę z powietrza, teoretycznie, potem się rozwijają bakterie i są gluty. Tutaj akurat największym problemem to były te flafory z farby, które całkowicie blokowały rurkę. Jak podleciały pod tą rurkę i ciągnik zdychał, dusił się, huczał. To bardzo mocno słychać na tym filmie zwożenia obornika. Także jest tyle, co ja czasu straciłem na te płukania tego zbiornika, tego wszystkiego. I z ojcem teraz mówimy, zaspawamy, tworzymy, kleimy to coś. To nie, dobra, mówimy, kurde, paliwo 8 zł, 100 litrów paliwa gdzieś na pole pojadę, zgubię 800. Dziękuję, do widzenia, nowy zbiornik. I tyle, nie? 120 litrów dla ciągnika sześciocylindrowego, żeby jechać konkretną robotę robić, to jest jakiś śmiech na sali po prostu, co na 5 godzin pojedziesz i co po 5 godzinach. Przyjedziesz sobie parę kilometrów, tak, przepalisz znowu paliwo, żeby, nie wiem, kawkę wypić i sobie zatankować 100 litrów, no nie, no paranoja, nie? Wiesz, że w górnym baku się kończy, to masz wtedy jeszcze na około 3 godziny pracy, czyli lekko jeszcze 2 godziny możesz jeździć na pełnej kicie, no bo ten ciągnik jak spali 16 litrów na godzinę do 20, ale to już ojejku, to już się trzeba starać, żeby 20 spalił, nie? Także ja to montuję. Mam spuszczony olej, bo robię serwis zaraz olejowy. Zmienię od razu filtry paliwa, czyszczę odstojnik. Mam jeszcze mały serwis Axisa. Jak będą odpowiednie warunki, to wiesz, to będziemy uprawiać, bo wczoraj 4 hektary zrobiłem, nie? I mówię, gniotę gaz, patrzę, a tam 0,5, 0,6 do ładowania. Mówię, co jest, kurde, nie? Także kończymy naszego vloga. A, no i żeby jeszcze tak zakończyć to, no to żeby wyczyścić dobrze ten zbiornik paliwa, dobrze, żeby go wyczyścić, to trzeba go rozciąć, bo widzieliście, tam jest Taka przegroda do tej rurki, która trzyma rurkę, żeby rurka, nie wiem, nie odpadła czy coś, która jakby blokuje cały ten syf. Nie da się tego wypłukać. Ja próbowałem, ja go płukałem naście razy, no przesadziłem może, ale z 5-7 razy go płukałem, lałem z góry ropę, spuszczałem na dole, kijkiem tam ruszałem, bo to nie chciało wylecieć, ta rdza, to wszystko. Także generalnie kupuję nowy zbiornik, bo cenię swój czas. Trzymajcie się. Podsumować ten film, żeby każdy wiedział, o co chodzi. Czasami są takie tekściki typu a Ursus to, a Zetor to. A Zetor lepszy, a Ursus lepszy. Ja wam pokażę, w jaki sposób, jakie są różnice. Tamten zbiornik paliwa, czyli drugi zbiornik, to był zbiornik polski. Tutaj w tej chwili to jest zbiornik czeski. Mimo tego, że te spoiny są brzydkie, ale istotne różnice. W oryginalnym zbiorniku w Zetorze korek do spuszczania był tak jak tutaj. W zbiorniku od Ursusa zbiornik do spuszczania był w tym miejscu. Niby nieistotne, niby pierdoła. A proszę zobaczyć. Jeżeli rozcięliśmy ten zbiornik, zasilenie ursusowskie było tu z góry, zetorowskie jest z boku. Ciekawe, jaka tu jest różnica, w sensie jak ta rurka tam biegnie. Natomiast wiemy, że te rurki, które są tutaj, tam tak jak w Ursusie były, gdzieś mniej więcej w tym miejscu mają tą przegrodę. I tu jest tylko otwór, powiedzmy tam 14, 16. I teraz ciągnik jako szóstka z reguły jest pochylona do tyłu. No bo tak jest, nie? Na tych kołach 24 i 34. No to tam już to jest nieistotne. W każdym razie chodzi o to, że jeżeli przegroda jest w tym miejscu, lejemy gdzieś mniej więcej w tym miejscu paliwo i ustawimy ciągnik przodem do góry, to ten zbiornik wypłuczesz, bo cały syf spływa do tyłu i większość wyleci. W przypadku zbiornika Ursusa, od Ursusów, no nie wiem czy od Ursusów, ale tamten zbiornik był od Ursusa, z tego co wiem, korek jest w tym miejscu i nie da się tego syfu przepłukać, lejąc paliwo w tym miejscu. Czyli niby pierdoła, nie? Nie obrażam Ursusa, ale zawsze twierdziłem, że Zetor jest lepiej wykonany. Także jako takie zakończenie tego vloga.